Siemanko, z tej strony Bananek. Jak widzicie, od dwóch y, tygodni nie ma odcinka i odcinki niestety nie będą się pojawiać. Jak chcecie wiedzieć dlaczego, to wam powiem w następnym odcinku, jak wy wesprzecie mnie, czyli zostawicie suba i łapeczkę, kto może. I po prostu jak będę, jak, jak mnie wesprzecie, czyli dacie suba i łapeczkę i napiszecie jakiś miły komentarz, filmy będą się pojawiać, ale nie wiem, czy na pewno. Niestety filmików na razie nie będzie. To taki odcineczek, w którym was poinformowałem o tym i co mogę powiedzieć. Parę... Po, yy, pamiętajcie, żeby też zostawić dzwoneczkę, żeby filmiki was nie ominęły. Żegnam bardzo. Żegnam.